Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Masochisty. Nareszcie siadła jakaś przyzwoita bitwa, którą można przedstawić na kanale. Bitwa na chińskim T D K dziewiątego tieru W Z sto jedenaście G F T. Szukając jakiegoś zdjęcia do miniatury do tego odcinka, wpisując ten model czołgu, że tak powiem, od razu wyskoczył mi film Deda zatytułowany bodajże Ten czołg to kupa. Także no, czołg idealnie nadaje się do masochisty, ale ponieważ zagrałem naprawdę masę bitew jak na mnie, żeby bić tą masterkę, czyli ponad dwieście, gdzieś tej animacji oczywiście będą jak zawsze wyskakiwały, to, to nauczyłem się nim grać, odkryłem jego wszystkie wady i wszystkie zalety. Jest to czołg, który jest czołgiem momentami bardzo irytującym, momentami bardzo, bardzo groźnym. Pierwszy strzał w T trzydzieści trafiony. Co o tym czołgu można powiedzieć złego? No niestety ta bitwa tego nie potwierdzi, będzie wyjątkowa pod tym względem. Otóż armata tej maszyny jest niesamowicie kapryśna. Są bitwy, kiedy na przykład na pięć strzałów przycelowanych idealnie, na full skupieniu, gdzieś tam z odległości, na przykład mamy pięć pudeł. To nie są żarty, miałem takie serie, naprawdę potrafiło to działo siać w każdą stronę, byle tylko nie w cel. Tutaj będzie zupełnie inaczej i prawdopodobnie dlatego ta bitwa również będzie zmasterkowana. Ale ponieważ działo jest bardzo niecelne, to bardzo często gram tym czołgiem po prostu w pierwszej linii, bardzo agresywnie jako T D-kiem przełamania, coś ale jak pancer i tak dalej. Wiele osób tym T D-kiem tak po prostu nie gra, a ma on bardzo dobry pancerz. Są bitwy, kiedy potrafię tym pancerzem trollować po prostu maszyny nie spodziewające się tego, maszyny o dużej penetracji, również nawet i na goldzie. No, zdarzają się również takie bitwy, kiedy, kiedy po prostu e, też miałem takie bitwy, kiedy na przykład wyjeżdżam na czołg, nie wiem, na przykład ósmego tieru, ciesząc się, że go dingnę, wchodzi buła z A P K na przykład, później następnie znowu wchodzi, znowu, znowu, znowu i na przykład nic nie robię w bitwie, bo mnie masakrują na początku. A były też bitwy, kiedy na przykład udało się dygnąć, nie wiem, jak pancera, jakieś S T R V-y, także generalnie no, z zasady pancerz bardzo dobry, dlatego też tym czołgiem da się Grać po prostu ostro, agresywnie, w pierwszej linii. Takie wąskie alejki do niego bardzo przemawiają, bardzo trafiają. Wróg wtedy nie ma za bardzo gdzie uciec i negujemy tę, tę wadę tego czołgu, czyli bardzo kapryśną armatę. A odnośnie armaty, jeśli już trafimy, mamy niesamowity wygar. Mamy tutaj na pocisku podstawowym penetrację rzędu dwieście dziewięćdziesiąt milimetrów, co jest naprawdę wartością świetną, i siedemset pięćdziesiąt uszkodzeń, ale takie mam czasami odczucia, że często wchodzi również za osiemset i nawet lepiej, więc jest to, jest to potęga. Strzał kolejny, obiekt dwieście pięćdziesiąt siedem za trzy tysiące i dingnięcie. Hity. Hity na tym czołgu są przepotężne, trzysta dziewięćdziesiąt pięć penetracji. Wożę ich co prawda pięć sztuk, ale użyłem naprawdę może kilka sztuk przez te dwieście bitew, zupełnie niepotrzebne. Na jakieś tam sytuacje kryzysowe, jakieś mastodonty. Może to się przydać, ale zasadniczo ta penetracja jest naprawdę ogromna i na większość czołgów wystarcza. Dlaczego wożę aż dziesięć H E ków? Ponieważ mamy tutaj aż dziewięćdziesiąt milimetrów penetracji i aż sto, tysiąc, przepraszam, sto uszkodzeń. I w sytuacji, kiedy, no jak mówiłem, czołg jest jeszcze niemobilny, no to jest jego jeszcze oczywiście kolejna wada. Czołg jest niemobilny, e, często po prostu musimy walczyć w zwarciu, gdzieś tam na przykład na Himlu, na, na przepychaczach, przynajmniej ja tak robię. I wtedy no, mamy jednak w wocie dużo czołgów wieżowych, o bardzo mocnej wieży, nie wiem, Super Conqueror, jakieś tam isy, radzieckie różne czołgi. I wtedy czy te hity, czy apeki po prostu nie sprawiają swojej roli. Wówczas ładujemy sobie H E-ki i tłuczemy ich często po pięćset sześćset, więc żonglowanie tej amunicją ma spore, spore zalety, również na wszelkie miękkie cele przy penetracji dziewięćdziesiąt, na przykład lighty, na przykład niszczyciele bezpancerzowe, no buły wchodzą po prostu przepotężne. Możemy zdjąć, nie wiem, Skorpiona G na strzała, czy jakiegoś wafla za tysiąc dwieście, tysiąc trzysta. Buły po prostu niemiłosierne. A co w tej bitwie? siedem do czterech, wszystko teoretycznie układa się bardzo dobrze, ale zostało, słuchajcie, w tej bitwie sześć T D ków, dobrze liczę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć T D ków, jeden light. Sytuacja trudna, <laughs> no bo mamy szturm, więc musimy atakować. T trzydzieści dingnął się, znaczy trafił w gąskę. To, co mówiłem, ten pancerz potrafi zaskoczyć. I ta armata w tej bitwie zaskakuje niesamowicie, ponieważ wszystko praktycznie trafia, nawet z dalszych odległości. A w tej bitwie mamy już ponad cztery tysiące trzysta uszkodzeń zrobione, siedemset pięćdziesiąt po asyście, tysiąc dwieście zablokowane. <clears throat> Co teraz robię? Mogę atakować bazę oczywiście, tam jest light. Przynajmniej tyle wiemy. A tutaj mamy trzy T D ki. Atak na tego lighta może być po prostu trudny. I tutaj mamy niestety czołgi dosyć pasywnie grające. Na przykład ten T czterdzieści cztery gra bardzo długo z tyłu. Wafel również bardzo długo z tyłu. Tutaj mamy cztery T D ki. Wiadomo, że T D kami nikt nie chce atakować, liczy na spota. Proszę bardzo, jest wykryta T trzydzieści. Buła! Znowu trafienie cztery tysiące siedemset.
Ja tutaj w tej bitwie prowadzę dosyć ostre natarcie. Najpierw przepchnąłem razem z tym typem cztery Heavy, który oczywiście był przydatny, to miasto. No teraz niestety mam pojedynek pięć T D ków, czyli musimy sobie z nimi jakoś radzić. Tutaj ukryte są aż trzy, dwa S S R V i T trzydzieści. Obiekt dwa pięć siedem próbuje tam kapować bazę, wymusić presję. Liczyłem na to, że to się może udać, ale niestety kolejne dwa T D ki mają w tam, z tamtej strony, więc ustawienie wrogów niestety jest dosyć dla nas niekorzystne, ponieważ y, mogą prowadzić ostrzał z obu stron, skapowanie będzie niezwykle ciężkie. Niestety, no, wszyscy czekają na coś, wszyscy czekają na coś. Ktoś chciałby zaspotować, każdy chciałby sobie strzelić, a niestety nie ma chętnych do spotowania. Na razie spokojnie czekam, ponieważ czasu jeszcze troszkę jest. Ewentualny wyjazd pod kilka tych T D ków może skończyć się bardzo krucho. Wykryty S U sto trzydzieści P M. Próbuję tutaj sprawdzić, czy mam na niego przestrzał, ale niestety nie mam. Dostaję niestety spota i bułan od T trzydzieści za osiemset trzydzieści cztery. Plus jest taki, że został w tym momencie wykryty i działo znów z nieprawdopodobną, jak na, ten, na tą armatę, po prostu nieprawdopodobną celnością znów trafia. Mówiąc szczerze, miałem wrażenie, że tutaj gra chciała, żebym tą masterkę po prostu zdobył. Naprawdę wiele strzałów, dużo prostszych, dużo łatwiejszych mi w karierze na tej maszynie po prostu nie wchodziło, po prostu nie wchodziło. A teraz nagle wszystko jak po sznurku, strzał w ciemno, wszystko wchodzi, dalekie strzały, gdzieś tam kawałek wieży, kawałek kadłuba i okazuje się, że po prostu niesamowita skuteczność. A nasza drużyna bardzo dobrze przepchnęła teraz okolice bazy, ten typ cztery Heavy tutaj bardzo przydatnie, S T R V S jeden, znowu wąski pasek i proszę bardzo, kolejna buła za osiemset dwadzieścia siedem. Mamy już prawie sześć tysięcy, ładny wynik. Szczególnie, że dużo tej akcji było tutaj z własnego spota, więc i ten X będzie zabójczy. I kolejny ciężki strzał kawałek i znowu jak po sznurku. No nieprawdopodobne w tej bitwie było to, że po prostu wszystko wchodziło. Bardzo, bardzo sytuacja dziwna. Teraz załadowany, widzicie, H E K na końcówkę, na S T R V. Ponad sześć tysięcy już na koncie S T R V i znowu niesamowity strzał bez przycelowania. No naprawdę ta bitwa, w tej bitwie Serb po prostu nade mną czuwał i chciał bardzo, żebym wreszcie już ten czołg sprzedał. Spójrzmy na screeny końcowe. Odznaka mistrzowska, nareszcie, nareszcie, sporo tych bitew było. Sporo było tych bitew również dobrych, takich pod masterkę pierwszoklasowych, ale jednak zabrakło zawsze tej kropki nad i. Tutaj, no, gra chciała, żebym kilka strzałów trafił, co pozwoliło tę masterkę zdobyć. Spójrzmy dalej.
sześć tysięcy osiemset uszkodzeń. No, zacny wynik, muszę przyznać. Jestem z niego zadowolony. Prawie siedem koła to jest jednak bardzo fajny wynik. cztery fragi dało niezły, naprawdę niezły wynik expa na dziewiąty tier. tysiąc czterysta dwadzieścia dwa i to jednak Tedek, prawda? Jednak Tedeki są słynne z tego, że jednak kampią, a ja postarałem się, aby w tej bitwie kampienia nie było. Była duża akcja, że tak powiem, w mieście. dwanaście strzałów oddanych, jedenaście trafień. No nieprawdopodobna sytuacja, naprawdę. Musicie mi uwierzyć, że miałem bitwy, kiedy miałem na przykład dwanaście strzałów oddanych i na przykład trzy trafienia. <laughs> Reszta to były absolutne kalafiory. Tutaj no niesamowita skuteczność, nieprawdopodobna powiedziałbym. Także mamy uszkodzenia zablokowane przez pancerz tysiąc dwieście, jeszcze po asyście prawie tysiąc osiemset, co również podbiło ten wynik ko-, kombinowany dosyć znacząco i zarobek to dwadzieścia tysięcy bez konta premium. Pociski premium użyte nie były, gdyż uważam, że na tym czołgu naprawdę one nie są konieczne. Tej apeki robią miazgę na wrogach, a jeśli losuję na sto dziewięć, to już w ogóle wszystko przebijamy absolutnie jak chcemy. Mam nadzieję, że bitwa wam się spodobała. Zagrana, no, do przodu, zdecydowanie do przodu, ciężar gry wzięty na swoje barki. Udało się szczęśliwie to wszystko wygrać, udało się trafić te strzały, które <laughs> trafić na tym czołgu nie powinny. Ja się cieszę, M K zasłużona, lecimy dalej z koksem, widzimy się w kolejnych odcinkach Masochisty, a kiedy? Nie wiadomo, jak coś się trafi. Trzymajcie się, hejka.